Siemanko, chciałem nagrać mój pierwszy filmik z Minecrafta. Minecraft z Misiulkiem, nie taki zły, nie. Dobra, może zaczniemy nagrywać Minecraft. Serwer jeden siedem dwa ace m c kropka gomc kropka p l. I P będzie w opisie. Filmik, no jakby to powiedzieć, będzie krótki, pięć minut, ponieważ nagrywałem dziesięć minut i nie chciał się wgrać, więc muszę pięć minut, kiedy indziej nagram drugi, może dziesięć minut. O. Dobra, to może zacznijmy od Minecrafta. Okej, jestem już po przerwie. Dobra, zacznijmy. Jak widzicie, jestem na spawnie. Albo admin sam robił, ale wątpię. Może tutaj środek robił sam. A mapka jest zgrana. Gdzieś ją widziałem. Też mam własny serwer, więc mam różne mapki zgrane. Guzik na losowe kordy. Powiem wam tak wszystko na temat i ściśle. Guzik na losowe kordy. Klikacie guzik i was tepa na przykład gdzieś w jakieś miejsce losowe. Na przykład chcę, jak chcecie różne komendy i te inne, to wpisujecie i help i macie. Tutaj jest help. Dobra. Faktem to są informacje gildii, regulamin, musicie przeczytać. V I P to jest do kupna, spawn, no to spawn, teleportuje was na spawn. Drop to jaki jest drop z kamienia. Administracja to jest w administracji koblex. Jak macie dziewięć yy, kobla, wpisujecie C O B B L X i jeszcze to będzie w opisie, albo sami nawet możecie na help zobaczyć. Koblex i dostajecie, yy, jakby to powiedzieć, rudę emeraldu. Kładziecie, on jest z ostrość pięć, możecie się nim bić. Kładziecie na y, ziemi, rozwalacie kilofem i dostajecie jakiś itemek. Dobra, na przykład chcę wpisać warp sklep. Nie mogę, nie mam dostępu do tej komendy, ponieważ na przykład jak chcecie iść na warp, to admin tak zrobił w permisji, że, wpis że war, na, dla V I P a jest warp V I P i jakby to zrobić tam y, i w permisji jest zrobione, chyba nie dokładnie nie wiem, ale mam swój serwer, więc też mam takie rzeczy. W permisji jest zrobione, że V I P może wpisać warp V I P, a gracz nie. No. Itemki na P V P, surowce i jedzonko, koksy i nie koksy i inne. No i wyszło inne wyjście do tyłu.
<clears throat> Warp Nether. No to może lepiej jak nie będę wchodził, ale już wejdę, żeby wam pokazać. No tu już was inaczej tepa, to jest normalnie zrobione. Warp wywalarka. Na przykład wejdę i tam gdzieś mnie wywali. No, jak widzicie, wywaliło mnie w te miejsce. Tutaj. Więc jeszcze raz wejdziemy. I znów mnie w te same miejsce wywaliło. Jeszcze raz, jeszcze raz i tak by nas wywalało, jak się lubicie płać. Warp P V P. P V P jest tylko dla koksów. Yy, jeśli wejdziesz na P V P, nie wyjdziesz, możesz tylko jedynie wyjść parkurem. Tylko dla koksów, jak mówiłem, to parkurem. No i tutaj możecie już iść parkurem, lecieć. Jakiś, tam jest jakiś gracz, nie wiem, czy byś chciał sojusz. Lepiej jak wezmę może koksy, co? Wyciągnął miecz, znaczy, że chce się ze mną bić. Ja nie ryzykuję na, dla ludzi, którzy mają koksy, dużo koksów. I widzicie, piszę, żebym weszedł na arenę, ale mu napiszę, że ja nagrywam teraz. Dobra, jeszcze idę. Dobra. Jak tu widzicie. No i tam macie enchant, tam macie kowadła były, ale nie wiem jeszcze, tam jakiś jest z tyłu domek, ale nie będę wam pokazywał, bo jest rozwalony. I warp V I P. No na warp V I P nie wejdę, bo nie mam dostępu. Nie wiem, co gościowi chodzi. U, laga dostałem. Przepraszam, ale nie lubię, jak ktoś mnie wkurza na czacie, pisze i więc wyłączę czat. Um, Warp boss. No macie bossa. O, jest bossik. Możemy się pobić z nim. No i tak bijemy, bijemy i on tam ileś tam ma żyć. Ileś on tam ma żyć, jak nie to po prostu... Aha, no on ma trzy tysiące żyć. Nie pamiętam dokładnie. trzy tysiące żyć i jak dedniecie go, to dostajecie jakieś itemki. Dobra, to będzie na koniec. Żegnam się z wami, subskrybujcie, jeśli wam się podobało, łapki w górę i dawajcie do ulubionych. Narka.